E, moje wrażenia, moje, nie wiem, emocje zapachowe, moje odczucia e, po wczorajszej wizycie w Sephorze, to znaczy po potestowaniu głównie e, nowości. E, może <laughs> krótko, tak w ramach wstępu powiem, że jeżeli chodzi o zapachy, które są jako nowości, czy to takie bardziej wiosenno-letnie, czy to bardziej jesienno-zimowe, to fakt faktem niestety większość zapachów według mnie rozczarowuje. Zarówno jeżeli chodzi właśnie o zapachy na półkach z nowościami, czy to w Sephorze, czy to w Douglasie, niestety, choć faktycznie zdarzają się wyjątki. Na przykład z nowości takich jesienno-zimowych pojawiło się to takie kwadratowe, kremowe Narciso. Ale tutaj faktycznie może nie było takiego zaskoczenia, z tego względu, że większość zapachów Narciso jest faktycznie bardzo dobra. Orzechowo powiedziałabym takie mleczno-słodkie, właśnie z nutą orzechu wyczuwalną, Just Cavalli, to, to złote gold, które aktualnie jeszcze nadal jest dostępne, normalnie można popróbować. Więc wydaje mi się, że mimo wszystko chyba te nowości zimowe, jesienno-zimowe często trochę lepiej wypadają. Z nowościami wiosenno niestety te zapachy są bardzo takie, bardzo takie mainstreamowe, idące w określonym kierunku, czyli takich typowo owocowo-słodkich, owocowo-kwiatowych, takich dosyć pospolitych zapachów. Niestety, nad czym ubolewam. I tutaj tak też się niestety stało. Jeżeli chodzi o półki sephorowe, te nowości, to mm, potestowałam nową La Petite Robe Noire Guerlain, potestowałam um, Paradiso y, Cavalli, potestowałam jeszcze nowego Clinique'a, tego takiego y, białego, White. Potestowałam jeszcze, co tam jeszcze, Emozione Ferragamo, Versace Eros Pure Femme. To w zasadzie te głównie zapachy. I wydaje mi się, że jeżeli chodzi o te pięć, jak dobrze liczę, to wybił się najbardziej Emozione. I na nim zakończę, ale najpierw właśnie przejdę przez te pozostałe cztery zapachy. Jeżeli chodzi o Versace, to wydaje mi się, że na tle innych, takich bardziej charaktery-, charakterystycznych, charakternych, zapamiętywalnych, wypada dosyć słabo. Jest takim właśnie kwiatowo-owocowym zapachem, bez jakichś takich szczególnych nut. Takim ładnym, bezpiecznym, ale niekoniecznie jakimś takim wyrazistym. Podobne dosyć miałam odczucie, jeżeli chodzi o to Paradiso, też jakaś taka mieszanka owocowa. Głównie, nie wiem, owoce, kwiaty, czasami jakieś tam nuty pudrowe, którymś się wybijały, natomiast y, nic takiego y, wybitnego powiedziałam. Jeżeli chodzi na przykład o Clinique'a, mam Clinique'a, y, jeden zapach w flakonie, Aromatics, ale tą wersję Elixir. Tamten zapach jest charakterny, jest wyrazisty, jest charyzmatyczny, jest, jest mocny, esencjonalny, jest takim słodkim szyprem. Przepiękny zapach, przepięknie się rozwijający dla miłośników mocnych klimatów typu Trezor czy, <clears throat> czy Opium, z tym, że jest taki bardziej przystępny niż, niż na przykład Opium w wersji wody perfumowanej. Natomiast ten biały, w ogóle wyobrażenie na temat tego zapachu, jako to miało być coś takiego właśnie bardziej, nie wiem, mleczno-kremowo-kwiatowego, takiego bardzo, takiego właśnie po prostu pięknego. No niestety to się rozmyło w zetknięciu z rzeczywistością, z testami. Zaczynam właśnie głównie od testów bloterkowych, żeby właśnie wykluczyć coś, co w ogóle może mi nie przypaść do gustu. A dopiero potem zabieram się za testy nadgarstkowe, przeważnie wybierając małą ilość zapachów, żeby właśnie też się nie pomieszały. Ale to właśnie zapachy, które faktycznie według mnie mają coś do zaoferowania. I na przykład jeżeli chodzi o tego Clinique'a White, to niestety to, dla mnie to jest porażka. To znaczy zapach jest na pewno mocny, jest na pewno trwały, ale jest tak męczący, duszny, jest taki odurzający, ale w takim złym stylu, jest wręcz odpychający jak dla mnie. Mówię, mnóstwo nut, które po prostu powodują właśnie takie odczucia mdłości, bardzo dużo takiej chemiczności, sztuczności w tym zapachu. No niestety według mnie nie wiem, jak to by było, mówię, w testach globalnych, natomiast nie odważyłabym się chyba go testować globalnie, jest po prostu zbyt, zbyt męczący. A lubię mocne, charakterne zapachy, niestety ten jest po prostu mocny, ale zahaczający o tą właśnie sztuczność, o te nudności i po prostu to, to nie dla mnie. Czyli mamy Cavalli Paradiso, mamy Versace Eros, mamy Clinique White i zostało jeszcze Ferragamo Emozione oraz odświeżona wersja La Petite Robe Noir, czyli małej czarnej guerlain. Jeżeli chodzi o tą odświeżoną wersję, według mnie mało to jest zapach letnio, wiosenno-letni, mało jest to odświeżona wersja. Dla mnie to jest y, przesłodzona kompozycja. Tym bardziej, że spodziewałam się właśnie tych odświeżonych nut. Dla mnie to jest za słodkie, choć lubię słodkie zapachy, ale bardziej chyba w klimatach słodkich kwiatów, nie wiem, jaśmin słodki, tuberoza, niżeli jakieś takie właśnie słodkości, takie bardziej w klimatach właśnie La Petite Robe Noir. Klasyk chyba mi naj... Znaczy może tak, klasyk yy, mi przypadł do gustu pod takim kątem, że to było to, czego się spodziewałam, czegoś mocnego, charakternego, słodkiego. Natomiast tutaj spodziewałam się lżejszych nut, niestety ich nie zastałam. Jest bardzo podobnie do klasyka i bardzo słodko. Trochę rozczarowanie. I na koniec yy, według mnie perełka, choć nie wiem, czy pokusiłabym się o flakon, ale perełka, jeżeli chodzi o te aktualne nowości, Emozione Ferragamo. Wydaje mi się, że nawet perełka, jeżeli chodzi o małą markę Ferragamo, która według mnie jest dosyć, no, robi takie dosyć, nie, nie powiem, że zbliżone, ale takie mainstreamowe zapachy jednak, bardzo mainstreamowe. Sam zapach określałabym jako taki współczesny szypr, taki elegancki szypr z wyczuwalną nutą owoców, później kwiatów, taki trochę powiedziałabym szypr z taką nutą, nie wiem, syropu owocowego, wyczuwalna właśnie brzoskwinia i to tak właśnie ten początek jest taki właśnie owocowo-szyprowy, później właśnie dochodzą kwiaty, kwiaty według mnie połączone z piżmem i robi się tak właśnie trochę mlecznie, trochę kwiatowo, więc te dalsze nuty mogą właśnie być dla miłośniczek Noa Cacharela, czy też no, Cacharela, Pure, tego klasycznego D K N Y, w takich właśnie klimatach, w takich shiro, takich mleczno-kremowych, mleczno-kwiatowych. Chociaż początek <clears throat> nie zapowiada <clears throat> tego, co będzie później, bo faktycznie początek jest taki bardziej, powiedziałabym, owocowo-syropowo-szyprowy. Ale właśnie te nuty takiej szyprowości, chociaż jest to początkowo zapach owocowy, w tych nutach głowy, te nuty szyprowości powodują, że zapach jest faktycznie taki bardzo, może nie wytworny, ale elega- dość elegancki i taka dosyć wyważona kompozycja, te nuty tak fajnie współgrają i nawet nie powodują, że coś tak się bardzo charakterystycznie wybija. Przez co nawet tak momentami wydaje mi się, że mógłby się tak zbliżyć do zapachów typu Chanel Coco Mademoiselle, czy często w takich klimatach takich właśnie eleganckich kompozycji, takich dobrze współbrzmiewających, dlatego że wydaje mi się, że większość zapachów Chanel, zwłaszcza te właśnie Chance klasyczne czy Coco Mademoiselle, one są tak wyważone, że niekoniecznie wyróżniamy takie bardzo wybijające się nuty. No może z, już tam te odmiany często i Tendre i Fresh, Fresh już są trochę inne, czy zielono-ogoniasty Crystal Overt. Natomiast te takie sztandarowe y, kompozycje Chanel wydaje mi się, że idą w podobnych klimatach. Y, To jest zapach według mnie dla miłośniczek właśnie na pewno Coco Mademoiselle, y, na pewno klasycznego Chance, na pewno Yves Saint Laurent Saharien. To są takie właśnie, powiedziałabym, uwspółcześnione szypry. Takie szypry, które mogą spodobać się nawet osobom, które na hasło szypr mówią nie. Jeżeli chodzi o testy jeszcze wczorajsze, przypomniałam sobie zapach Cacharela Catch Me. I to, co mi się rzuciło po potestowaniu, to niesamowite podobieństwo do klasycznego Aliena. To tak a propos takich bliźniaczych zapachów, co wczoraj właśnie udało mi się odkryć. I tak a propos takich bliźniaczych zapachów, to w Sephorach jest dostępny, w cudzysłowie, no, no może nawet nie w cudzysłowie, po prostu bliźniak motylków L'Artisana, czyli La Chasse aux Papillons. Tym bliźniakiem jest Salvador Dali, to jest ten zapach taki w panterkowym, w panterkowym flakoniku. Nazwa chyba Wild ma w nazwie. Nie wiem, czy to jest cała nazwa, czy to jest część nazwy, ale jest Wild, jest ten panterkowy flakon. One są, z tego co się orientuję, dostępne. Marka jest w ogóle dostępna właśnie w perfumeriach Sephora. I ten zapach kiedyś poznałam, faktycznie niesamowite skojarzenia z motylkami, więc to jest zapach do potestowania, jeżeli ktoś by chciał być zainteresowany motylkami. A inna sprawa, że w ogóle wydaje mi się, że on jest tańszy do kupienia niż motylki. Choć motylki są ciut według mnie ładniejsze, takie bardziej e, dziewczęce, takie bardziej zwiewne, nie wiem. Trochę faktycznie e, wypadają lepiej, ale to nie są aż takie duże różnice, więc może to być fajny zakup, zwłaszcza że zapachy Salvadora Dali są często w perfumeriach internetowych niesamowicie tanio.
Choć swoją drogą niestety flakon jest niesamowicie według mnie tandetny, no ale to większość zapachów, znaczy większość, chyba wszystkie Salvadora Dali niestety są bardzo takie zapstrokacone. Marka L'Artisan wypada w tej kwestii dużo lepiej, bo są to minimalistyczne flakony. Co jeszcze mogę powiedzieć, jeżeli chodzi o zapach Wild Salva-, Salvadora Dali? To jest zapach, który pozwoli nam wykluczyć również jak kors tuberozowy, czy tuberoza jest dla nas, bo tam jest faktycznie znowu ta mieszanka tuberozy i jaśminu, ale głównie właśnie ta tuberoza się wybija na pierwszy plan, jest w roli głównej. Dziękuję za uwagę. Wystąpiłam w beretce, bo muszę zmykać zaraz, idę do lekarza, już praktycznie się zebrałam, więc nie wiem też tak jak z innymi filmikami w dniu dzisiejszym, dlatego że jak wrócę, to już prawdopodobnie będzie no już oświetlenie wręcz tragicznie, będzie zbyt ciemne, więc prawdopodobnie pozostanę dzisiaj przy jednym filmiku, ale jeżeli tak będzie, to postaram się w dniu jutrzejszym e, dograć ich jakąś większą ilość, żeby ich było więcej. Dziękuję bardzo za uwagę.